Cześć, witajcie na moim kanale, chyba już po raz siódmy, ale jestem. Czekajcie chwilkę, ja tylko wyciągnę nowy dodatek. Mam. Właśnie, cześć, witajcie. Już siódmy chyba raz, a ja dzisiaj będę testować specjalnie dla Was przepis na Cloud Slime bez sztucznego śniegu. No więc co, zaczynamy. Jestem ciekawa, czy wyjdzie z tego taka pajęczynka jak w prawdziwym tym. I jak zwykle, oczywiście w miseczce już mam klej. Dodaję do tego zielony barwnik. Mieszam sobie to. Wow, ale super jest ten zielony. Dawno go nie używałam. Dam teraz sobie brokat zielony jeszcze. Oj, przepraszam. Taki. Pozdrawiam się serdecznie, Marianka i widzowie. Dodam jeszcze trochę. Wiem, że kleju nalałam o wiele mniej niż zazwyczaj, ale w przepisie były podane dokładne proporcje, no i trzymałam się ich. Jak to teraz przecudnie wygląda, aż szkoda dodawać inne składniki. No ale cóż, może ją się zaskoczę. Wow, zobaczcie tylko na to. Kamera tego tak nie oddaje, jak jest na żywo, ale i tak, zaufajcie mi, jest to prześliczne. No dobra. Teraz jak najmniej pianki do golenia. Tak troszeczkę tylko dodam sobie. Tak tutaj sobie mniej więcej odmierzę. Tak, tyle. Chyba tyle. Tak mniej więcej. A, myślę, że dodam jeszcze trochę. Dobra. Starczy. Mam nadzieję, że nic mi się tutaj źle nie zrobi, że dodałam więcej pianki, ale myślę, że nic się nie stanie. Teraz to jest taka gładka, fajna masa. Bardzo mi się podoba. Mieszam tylko dokładnie, żeby nie było żadnych białych prześwitów. I gotowe. Teraz dodam jedną pompkę takiej pianki do rąk. A później to sobie włożę.
Ale nie musicie dodawać pianki takiej do rąk, jak nie macie. Ale moim zdaniem z pianką wyjdzie lepiej. Oczywiście go testuję ten przepis, więc moim zdaniem, ale też moim zdaniem dodam więcej kleju, bo moim zdaniem to za mało. <laughs> Więc dodajemy trochę kleju. Tyle powinno być nawet idealnie. Ładnie już zaczyna odchodzić dzięki tej piance. Mówię wam. Tak, moim zdaniem właśnie z pianką wyjdzie wiele lepiej niż tak normalnie. I teraz tak, dodajemy aktywator. Tu mam persil. Proszę, zobaczcie sobie. Gotowe. Dodaję teraz tylko mój aktywator. Wymieszam to i myślę, że będę mogła już to zakręcić, a wy będziecie mogli normalnie oglądać. Slime się już tutaj tworzy, ale dodam jednak więcej aktywatora, bo to chyba stanowczo za mało. Oj! Kamerka mi poszła trochę za daleko. Dobra. <clears throat> Wystarczy. Dobrze. Już. Wszystko normalnie widzicie teraz. Tak. I slime się już wytworzył jakiś. Teraz go tylko sobie wyrobię w rękach. To nie jest trudna sprawa. Tylko sobie odczepię, żeby mieć dużo tego slajma. Spróbuję go sobie tak wyrobić. Jak nie, to dodam więcej aktywatora.
Tak, jeszcze trzeba więcej. Wydaje mi się, że jest już taki dobry, ale jednak się ociupinkę jeszcze klei coś tam. Dodam moje stare takie resztki mojego ulubionego aktywatora. Nie wiecie, ile on przeżył. <laughs> Jest jeszcze chyba z tych świąt. Chyba jakieś 3 miesiące, 2,5. Coś takiego. Może to nie jest już taki staroć, ale naprawdę się dużo używało. Bardzo go lubiłam i lubię nadal. Okej, już chyba okej. Jest dobrze. Ups. Nie, jeszcze nie. Tak, to teraz już powinno być dobrze. Jezu, to są chyba jakieś resztki aktywatora, tylko tutaj wymoczę. To ociupinka się klei. Ja was naprawdę przepraszam, że musicie tyle sobie tutaj czekać z tym, żeby to patrzeć. Możecie sobie przewinąć na spokojnie. Nic się teraz ciekawego nie będzie wydarzało. Tylko go sobie wymieszam, żeby był dobry. Dobry. Jak chcecie oglądać, jesteście nadal i mnie słyszycie, to oglądajcie. Zresztą może być to fajna ASMR. Bo wydaje ten slime super dźwięki. Takie blaski. Nie wiem, jak to nazwać. A, myślę, że jeszcze kapka aktywatora. I będzie slime gotowy. <clears throat> Aj! Otwarte. Widać tutaj drobinki brokatu.
Tak, slime jest już super. Taki idealny, ale jednak dodam jeszcze kapeczkę aktywatora, bo jednak coś tutaj mi nie pasi. No, no, no. Tak, slime jest już chyba dobry. Jeśli oglądają to moje koleżanki z klasy, to wiedzcie, że przyniosę go jutro do szkoły. <laughs> Będzie super. A końcowy składnik, żeby slime stał się taki, no właśnie, cloud, to jest żelatyna. Jakakolwiek. Ja mam tutaj taką fix, ale ona też działa, tak myślę. I dodaję ją do slime'a. Najpierw dodam tylko trochę. Podawać tak po troszku do momentu, aż nie powstanie taki efekt właśnie cloud slime, takiej pajęczynki. O, coś tu chyba czuję, że powstaje. Ale też czuję, że slime się odrobinę zaczyna rozpuszczać. No cóż, będę miała pod ręką tutaj mój boraks niezawodny. Tak, już czuję, że tutaj jest taka pajęczynka. I czuję, że ten slime będzie mi się bardzo podobać. Ale żeby nie było, będę tutaj miała jeszcze pod ręką mój niezawodny super aktywator. Więcej żelatyny, bo generalnie ta żelatyna Fix jest chyba taką samą, tylko że z cukrem. Ona jest do deserów, taka deserowa. No myślę, że też zadziała i będzie z niej cloud slime. Widzicie? Już jest ta pajęczynka delikatnie, tak? Bardzo mi się podoba. Nie jest to taki typowy cloud slime. Myślę, że ze zwykłą żelatyną może to wyjść lepiej, ale tu też na pewno się coś tworzy. I to nie jest właśnie cloud slime, tak do końca, ale jest to też bardzo przyjemne. Tak się robi taka jakby delikatna pajęczynka. Podoba mi się to.
Pewnie z taką zwykłą żelatyną to by o wiele szybciej zadziałało. By był od razu taki efekt prawdziwego Cloud Slime. Ale myślę, że ten też jest bardzo dobry. Polecam naprawdę zrobić. Naprawdę przyjemny. Taka jest delikatna, naprawdę pajęczynka. Ale jak ktoś ma taką zwykłą żelatynę, no to super. To na pewno mu wyjdzie. Tak, właśnie tak się slime zaczyna troszeczkę tak rozrywać, jak się go nie, jakby nie rozrywać, tylko tak rozpadać delikatnie i czuć, że to jest właśnie taki cloud slime. Cloud slime się tak właśnie delikatnie rozpada, fajnie. Tak, bardzo przyjemny jest. Strasznie mi się podoba. Jak już mówiłam, ze zwykłą żelatyną to by pewnie lepiej wyszło, ale ten też mi się super naprawdę, wiem, powiedziałam to już chyba ze setny raz, naprawdę mi się super podoba. Może spróbuję poeksperymentować. Dodam do tego slime'a jeszcze żółty barwnik, żeby powstał taki może limonkowy właśnie kolor. Wow, ale to super wyglądało. Patrzcie, jest jakiś tutaj limonkowy. Patrzcie, jaki świetny ten kolor. Super, ale mi się podoba. I wtedy już też wspominałam, że jak nie macie pianki do rąk, to wam w sumie wyjdzie, ale będzie on troszeczkę inny. Może nie tak troszeczkę, będzie troszeczkę gorszy, a jak dodacie, to tam moim zdaniem wychodzi lepiej. Bo już testowałam sobie, w sensie to testowałam teraz pierwszy raz, ale poza kulisami. <laughs> Jeszcze trochę dodam żółtego. Ale mam żółte palce. Dam jeszcze aktywatora. Mi się troszeczkę jeszcze klei.
A na koniec dodam do tego slime'a jeszcze takie... Wiem, że już dawno po zimie, tam zaczyna się wiosna, ale dodam zimowe ozdoby. <laughs> Tak, zimowe. Takie dodam płatki. <laughs> No już mieszam, już mieszam. Super przyjemny wyszedł. No i może w następnym odcinku pokażę moją całą kolekcję slime. A jak jakieś będą może takie rozpuszczone, albo jakieś niedobre, takie niefajne, to zrobię z nich slime makeovers. Myślę, że będzie zabawnie. Może jednak zrobię slime makeovers według waszych decyzji. I chciałam też powiedzieć, że jak ja nic nie mówię na filmach, nic, to wtedy są komentarze, a jak mówię, to wyłączają. Więc na pewnym może shorcie albo na krótkim odcineczku nie będę nic mówić, a wy tam może napiszecie sobie na przykład jak przerobić tego slime'a, właśnie czy dodać piankę i tak dalej. Będę patrzeć na decyzje i których jest więcej, tak mniej więcej. <laughs> Więcej, mniej więcej. I będę tak zrobić to. Coś tak robić. Możecie tam też pisać swoje przepisy, na pewno z chęcią je przetestuję. No i co? Może za jakieś pół godzinki nagram taki odcinek, gdzie właśnie będę tak robić. Koniecznie wpadajcie. Właśnie nagram taki krótki odcinek albo shorts, gdzie nie będę nic mówić. Koniecznie właśnie wpadajcie, piszcie swoje decyzje, przepisy, jak przerobić jakiegoś tam slime'a. Albo nie, może ja za jakieś 20 minut wstawię odcinek, gdzie pokazuję całą kolekcję slime. A jak Może za jakieś ten 10 minut po tym wstawię odcinek, gdzie ten robię slime makeovers i tam koniecznie jeszcze przed tym właśnie piszcie, w sensie ja ustawię jeszcze shortsa, koniecznie piszcie, jak będzie jakieś do przerobienia, co tam ten. Ja nie zapomnę. I no co, widzimy się za jakieś 20 minut. Do zobaczenia, pa!